Moi drodzy, abyśmy mogli zrozumieć, co dzieje się w dzisiejszym Kościele i abyśmy mogli zrozumieć to, czym to święto jest, musimy na początku chyba zrozumieć, czym była Pascha i co tak naprawdę ta Pascha miała nam powiedzieć. My żeśmy się przyzwyczaili do słowa Pascha jako przejście. Cudowne przejście z niewoli do wolności. Ale gdy przypatrzymy się dokładnemu tłumaczeniu słowo Pascha, możemy zobaczyć, że słowo Pascha znaczy pominięcie. Ktoś by mógł powiedzieć: Panie Boże, jak to chcesz pominąć nas? Znów, słowo Pascha u Żydów, czyli pominięcie, było tym miejscem, gdzie jak oni malowali odrzwia, to anioł śmierci pominął ich dom, żeby mogli żyć. Popatrzcie teraz na nas. Abyśmy my mogli zrozumieć Paschę, czyli zmartwychwstanie Pana, u nas też musi się dokonać wielkie pominięcie. Pominięcie naszych braków intelektualnych, gdzie my nie wszystko rozumiemy. Pominięcie tego, że się boimy, bo jest pandemia. I mimo wszystko Pan Bóg chce na nowo jak gdyby pokazać nam nasze zmartwychwstanie i nasz cel. Pominięcie nawet tego, że my boimy się śmierci. Myślę, że bardzo często to, co nam przeszkadza w zrozumieniu śmierci, to sam efekt żałoby, gdzie my żałujemy i opłakujemy, zamiast zrozumieć, że dla tego, który odszedł, zaczyna się nowy okres. Bo tak naprawdę nawet sama śmierć jest pominięciem pewnego rodzaju przejścia, abyśmy my mogli na nowo zacząć żyć. W zeszłym roku z wieloma z was się dzieliłem, że mnie bardzo dotknęło to, co powiedziała nasza noblistka, pani Tokarczuk, podczas swojego wykładu noblowskiego. Ona mówiła o nowej narracji, nowym opowieści. Popatrzcie, my też musimy pominąć tradycyjną formę i formę, której żeśmy się wyuczyli.
naszej wiary i rozpocząć na nowo wiarę głęboką, abyśmy mogli na nowo zacząć wierzyć i na nowo karmić się opowieścią i narracją dobrą. Czym my się dzisiaj tak naprawdę karmimy? Karmimy się przede wszystkim narracją jakże trudną, narracją o pandemii, narracją o strachu, narracją o krachu. Ale tak naprawdę Pan Bóg za każdym razem chce nam przypomnieć, że tym najważniejszym doświadczeniem dla każdego z nas ma być narracja o miłości, że Pan Bóg nas kocha. I znów, pomimo i pomijając nasze niedoskonałości, pomijając nasze braki w wierze, pomijając nasze braki w nadziei, pomijając nasze braki także w miłości, Pan Bóg chce nam przypomnieć, że pomimo tego jest dla nas nadzieja i jest dla nas nowe otwarcie, którym nazywa się zmartwychwstanie. Wielki Piątek dotknęła mnie jedna rzecz, która mi bardzo mocno uświadomiła wielkość Pana Boga. Pamiętacie, kiedy do Ogrodu Oliwnego przyszli uczniowie faryzeuszów ze starszyzną i żołnierzami i pytali się, czy ty jesteś Mesjaszem? I podczas całego procesu Jezus odpowiadał, tak, ja jestem. On był świadom tego, co się dokonuje i świadomie wszedł w śmierć i świadomie mógł wejść w zmartwychwstanie. Kiedy patrzymy na Piotra, kiedy go się pytają, czy ty byłeś z nim, czy ty jesteś jego uczniem, on odpowiada, nie jestem. Dlatego on do niczego nie mógł dojść. Nie mógł niczego zrozumieć. Dzisiaj, kiedy Pan Bóg przychodzi do nas, chce nam powiedzieć, popatrz, jest nadzieja dla nas. I pomiń swoje niedoskonałości, pomiń swoje braki, abyś mógł zupełnie inaczej na siebie popatrzeć i uwierzył w to, że rzeczywiście zmartwychwstanie jest w naszym życiu ważne i może się dokonać. Życzę Wam olbrzymiej nadziei i wejścia w tą nową narrację, narrację nadziei, która Oczywiście nie załatwia naszych kłopotów, ale pozwala nam z innej perspektywy spojrzeć na to, co nas doskwiera, co nas boli, czego nie rozumiemy. Pan Bóg za każdym razem chce nam przypomnieć: mam dla ciebie nadzieję. Nie musisz żyć w niewoli. Chcę pokazać ci, że pomijając swoje braki, możesz żyć pełnią życia. I chciałbym, żeby to doświadczenie było doświadczeniem naszej codzienności. Amen.